Siemaneczko, ja jestem Chomiczek Rabarbarek i witajcie w kolejnym odcinku na nie moim kanale, tylko od Chomiczka kanale, który już pojawi się niedługo. Będziemy go odpakowywać na następnym filmie, a on będzie za kilka dni. I będziemy otwierać króliczka tak samo, ale on będzie dopiero później. I z króliczkiem, czyli moją... To będę też nagrywał, jak otwieramy króliczka, chomiczka i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj będziemy robić domek chomiczkowi. Właśnie nagrywa teraz Filip LOL, wpadajcie na jego kanał. No i oczywiście pamiętajcie o subskrypcji kanału i łapeczka w górę, może dogonicie Filipa w subskrypcjach. No nie jest to nic złego.
Bo mnie dogonią.
No, po prostu chomiczek będzie nowy, no i ten. To dzisiaj zamykamy drzwi, no i lecimy z tym koksem, będziemy robić mu Minecrafta. Tutaj już się włączył, sami widzicie Minecraft na moim komputerze. Jak coś, to dam cenzurę taką malutką, bo czasami tutaj się włączają takie różne strony. No po prostu jakieś powiadomienia dziwne
Nie.
się włączają.
Nie powiem.
Cicho, nie włączają się jakieś powiadomienia i tam jakieś powiadomienia o jakichś wiadomościach, czy coś takiego, jakiś grach World of Tanks, czy jakoś tak. Warships, czy jakoś tak.
Nie.
No i chciałam też wam pokazać, że musimy zamknąć drzwi na chwileczkę, że zrobię cenzurę. Za mną jest tutaj chomiczek Rabarbarek. Może on jest bobrem, ale zrobiłem to tak, że to jest chomiczek. <laughs> No i w sumie to, wiecie. Okej, to zajmujemy już się filmem. Bez przerywania. Robimy to. Robimy domek chomiczkowi. Wpadajcie też na kanał Pawła Malinowskiego, znamy go. Subskrybujcie jego kanał. Nasz też, pamiętajcie. Bo jak nie, to będzie źle. No, od chomiczka ogonek jest krótki, a mój taki długi. Cicho.
I jak coś, to Filip mówił cicho, bo no nie wiadomo co, nie wiem czemu. Dobra, jestem po cięciu, to już trochę długo zajmuje, to zajmuje kilka sekund jakieś, czy ileś, może nawet minutkę to zajęło. A mi dalej się nie chce to włączyć. Dobra, więc cały czas się coś zacina. No ja tutaj zobaczę powiadomienia, czy coś nie przyszło z tych gier, bo Filipa to strasznie wkurza. Ja i będę tutaj zasłaniał te powiadomienia, jak coś. Ja chomiczek będę zasłaniał te powiadomienia. Jak coś, to ja będę te powiadomienia zasłaniał. Nie umiem wcisnąć na powiadomienia. Dobra, ja jestem znowu chomiczek Rabarbarek. Ze mną jest Filip, Filip LOL. I dzisiaj teraz jesteśmy po cięciu. No, jesteśmy po cięciu. Mam nadzieję, wspierajcie chomiczka, bo on będzie tutaj u nas na kanale nowy. Pamiętajcie o subskrypcjach, zostawcie mu tam kilka łapeczek w górę. Tyle wystarczy mu. Niech się cieszy łapeczkami. No bo na tym kanale jest w ogóle brak subskrypcji.